Cześć, nazywam się Asia Stawińska i chcę zaprosić Cię na materiał z serii Co na to psycholog? Ta seria to cykl filmów, w których odpowiadam na pytania, które zadajecie mi na fanpage'u Pokój Spokój albo w wiadomości. Jeśli masz jakieś pytanie i chcesz uzyskać na ten temat opinię psychologa, wyślij je na adres kontakt@pokojspokoj.pl. Dzisiaj zajmiemy się tematem przepraszania. Jak przepraszać i jak to zrobić, kiedy ktoś unika relacji i niekoniecznie chce przyjąć nasze przeprosiny. Przeproszenie za swoje błędy jest ważnym elementem procesu wybaczania. Procesu, który pozwala nam iść dalej i zachować wartościową dla nas relację. Jeśli chodzi o jego formę, to zawsze najlepszym rozwiązaniem jest rozmowa twarzą w twarz. Ale gdy to nie jest możliwe, warto skorzystać z telefonu bądź po prostu napisać wiadomość. Mam wrażenie, że w tym pytaniu problem jest złożony, dlatego że druga osoba, która ma być przeproszona, unika kontaktu. Pamiętajmy, że inni mają prawo nie chcieć nas wysłuchać albo z nami rozmawiać i nie za wiele możemy w tym temacie zrobić. Nie można nikogo zmusić do słuchania albo wyjaśniania sytuacji. Myślę, że warto wówczas choćby napisać takiej osobie, że ją przepraszamy i że chcemy porozmawiać oraz że jesteśmy do dyspozycji w każdej chwili, kiedy ona będzie gotowa na tą rozmowę. Zakończenie bliskiej relacji jest zawsze bardzo trudnym doświadczeniem. Wyjaśnienie wszelkich nieporozumień z pewnością pomoże nam uporać się ze stratą, ale musimy być gotowi na to, że nie każdy będzie mógł albo chciał nam je dać. Nie pozostaje nam wtedy nic innego, jak uszanować tą decyzję i nie starać się przekonywać drugiej osoby na siłę do zmiany zdania. Jak przygotować się do przeprosin? Myślę, że warto po prostu zastanowić się nad tym, co dokładnie chcemy powiedzieć i odpowiedzieć sobie na pytanie, jak czujemy się w związku z tą sytuacją. Mówmy konkretnie i szczerze, odnośmy się do swoich uczuć i swojego zachowania. Możemy także zapytać na koniec, czy jest coś, co dana osoba chciałaby jeszcze poruszyć. Takim rozmowom często towarzyszy stres, ale pamiętajmy, że robimy to dlatego, ponieważ nam na kimś bardzo zależy oraz dla siebie, aby móc iść dalej. Po rozmowie najczęściej czeka nas duża ulga, a to jest naprawdę przyjemna emocja. Powodzenia!